No elo, co się patrzysz?
Słucham?
Co się patrzysz? Dawaj kiepy, lamusie.
Ale ja nie palę, proszę pana.
Nie pytałem, czy palisz, tylko że masz mi dać kiepy. Jak nie masz kiepów, dawaj hajs.
Hajsu też nie mam, proszę pana.
O ty kozaczysz? Ja ci dam.
O nie! Wyleciał mi klawisz w klawiaturze. Co ja teraz zrobię?
Chuj mnie to obchodzi.
Matko Bosko, co ja zrobię? Co ja zrobię? Mam pracę do napisania.
Kod czerwony! Mamy pilne zamówienie. Trzeba szybko działać. Idę do Sebastiana. Sebastianie, łobuz napadł studenta w parku i uszkodził mu klawisz w laptopie, przez co nie może napisać pracy magisterskiej z anatomii.
Anatomii? Damskiej czy męskiej?
Męskiej.
Znam się na tym, ja pojadę. Witaj, piękny kawalerze. Przyjechałem rozwiązać twój anatomiczny problem.
Co to za nieprzyjemny zapach? To chyba od tego zepsutego kwiatka.
<clears throat> Tak, to od tego kwiatka.